Ja się tyle nagadałam, a się okazuje, że skończyłam na Barbarze, a została jeszcze Beata. <laughs> I tyle gadałam. Słuchaj, Beatko, musisz mi uwierzyć, karty już były oczyszczone i wylosowane. Nagadałam się dużo, więc będę się powtarzać. Ale trudno. Dla Ciebie Beata Bąk. Przesłanie było ogólne na miesiąc styczeń i kartą przewodnią była karta e, mówiona o ochronie skarbu. I w danym miesiącu pamiętaj, że mimo tego deszczu niepowodzeń, co jest na zewnątrz, ty jesteś chroniona, masz wsparcie z zewnątrz, masz tą ochronkę nad sobą, nic ci się złego nie zadzieje. Pamiętaj o tym w miesiącu w styczniu, to tak ogólnie. Karta też często mówi mi, że takie rzeczy drobne mm, przez nieuwagę mogą zostać utracone, także możesz coś zgubić, uważaj na te małe rzeczy. I w pierwszym tygodniu karta mówi, abyś od szóstego do dwunastego stycznia swoje plany, zamiary, intencje puszczała w świat, Beatko, byś nie zatrzymywała tego w sobie dla niewiedzy, dla wszechświata. Musisz pokazać światu, nie wiem, strzelam teraz przykładowo, czy przez mapę marzeń, czy przez mówienie o tym wyznaczeniu, przy wyznaczeniu celu, zaczęcie, abyś zaczęła pójść, mówić o tym, wskazywać cele, mówić o otoczeniu, co jest dla ciebie ważne w pierwszym tygodniu, aby mogło się realizować i iść do przodu. W drugim, powiem w skrócie, oczekuj nieoczekiwanego. Yy, nieoczekiwanego, nieoczekiwane odwiedziny tutaj są, karta tak przedstawia. Więcej nic nie powiem. Chciałabym, żebyś sama przeanalizowała, co może się wydarzyć. W trzecim tygodniu od dwudziestego do dwudziestego szóstego stycznia przemiana. Może być jakiś lekki dyskomfort, jakaś niewygoda w trzecim tygodniu stycznia, ale bardzo sympatyczna, bardzo miła karta mimo wszystko, bo nadejdzie przemiana w tych dniach, w trzecim tygodniu stycznia i coś będzie szło do przodu, pomyślnie dla Ciebie, pozytywnego bardzo. I ostatni tydzień, między dwudziestym siódmym a drugim, między dwudziestym siódmym stycznia a drugim lutym. W zależności od tego, bo jest przesłanie ogólne dla Ciebie, czy jesteś, chodzi o społeczność w pracy, czy chodzi o społeczność domową, rodzinę, tam gdzie jest grupa osób, grupa ludzi ważnych, pamiętaj, że mimo wszystko w tej całej społeczności, w tej całym otoczeniu grupy osób, to Ty w ostatnim tygodniu właśnie stycznia będziesz miała znaczące zdanie, znaczący jakiś aspekt i to będzie w danym, w danym miesiącu ważne na tą chwilę, to co Ty masz do powiedzenia, Twoja ważność, Twoja uwaga, aby się skupiła właśnie na Tobie.
I teraz tak, pamiętaj, w skrócie powiem. Karta myśl przewodnia. Nie bój się, nie dołuj. Jesteś chroniona przez na zewnątrz, mimo jakichś tam chlapy, niepowodzeń. Masz nad sobą ochronę, nie ma się czego zamartwiać w styczniu. W pierwszym tygodniu pokazujesz na pierwszy plan swoje marzenia, działania, plany, aby mogły wzrastać w późniejszym czasie. Nie oczekuj, oczekuj nieoczekiwanego w drugim tygodniu. W trzecim nadchodzą zmiany, bardzo, bardzo fajna karta. I w ostatnim tygodniu pamiętaj, że mimo osób otaczających cię ważnych w danej społeczności, to ty będziesz ważna albo będziesz miała ważne zdanie. Jesteś znacząca w tym ostatnim tygodniu, twoja osoba jest bardzo istotna. Ochronę masz, wsparcie masz, niczego się nie obawiaj w styczniu, mimo tych deszczów jakichś naokoło, co karta może symboliz- symbolizować. I jak w pierwszym filmiku, nie pożegnam się, nie wiem jak je scalić, słuchajcie. Nie wiem jak połączyć ten film, który przed chwilą nagrywałam, z tą ostatnią e, przesłaniami wróżbą, więc chyba będzie osobno, jak nie dam rady scalić, wybaczcie. Przesłania dla Was wszystkich były z tej magicznej mapy. I jutro zapraszam na przesłania, indywidu- na przesłania dla każdego znaku zodiaku, też z tej mapy, <clears throat> na kolejny tydzień, na kolejny tydzień, od szóstego do dwunastego będą czytania. Jeżeli masz ochotę, zapraszam Ciebie na live, dam później znać o jakiej godzinie, gdzie będziesz mógł się wpisać na czat w czasie trans- trwania transmisji i mogę Ci położyć po przeczytaniu dla każdego znaku zodiaku przesłanie. Będzie czas właśnie dla osób chętnych, gdzie im będę dawać czytania na kolejny tydzień. Także zapraszam serdecznie. Słuchajcie, jeżeli ktoś się nie dostał teraz, a ma bardzo y, potrzebę i chęć, zapraszam z końcem miesiąca, może dwudziestego szóstego albo dwudziestego siódmego już puszczę w eter informację na Facebooku, że zbieram znowu przez tydzień osoby chętne na przesłania na miesiąc luty. I też będzie to podobnie, jedna karta ogólna i każda na kolejny tydzień. Jeżeli masz potrzebę, napisz dziedzinę. Jeżeli nie, będzie to przesłanie ogólne, czytanie z kart właśnie z magicznej mapy. Słuchajcie, zapraszam Was również na czytania tarota z bardzo fajnej talii. Skorzystam też z okazji, zapraszam Was na grupę, którą założyłam parę dni temu. Tam na grupie znajdziecie codziennie przesłanie aurę dnia na dany dzień, którą wstawiam. Tam trochę jest też prywaty mojej, moich odczuć, przesłań ode mnie dla Was. Mądre słowa innych wróżek też wklejam. Możecie mm, również się otwierać w tej grupie swoje doświadczenia, czy z kartami, czy w sprawach ezoterycznych, szeroko pojętym znaczeniu. Tam wpisywać siebie, nie bójcie się. Jest to grupa, więc każdy ma prawo tam coś pisać, dać od siebie, nie tylko ja. Zapraszam Was serdecznie. I co? Będę się żegnać. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za to, że jest, jesteście chętni na takie czytania właśnie, że mnie oglądacie. Dziękuję za wszystkie łapki, dziękuję za suby, za miłe słowa, za maile, które do mnie też spływają prywatnie. I życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam Was, ezoja.